Tak teraz stadion narodowy, i akcja Polaków, Błaszczykowski do końcowej linii, to Gol! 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 prowadzi z Grecją 1 do 0. Ach, teraz nie wylewa w pole karny groźwie. Ach, teraz błąd będzie pełna. Tak jest. Jeden, jedyny błąd. Teraz błąd szczęsnego i rzut karny. Wszystko się odwraca. dragonis, A za tytoniem ściana naszych pragnień. Paragunis. niezwykle istotny, ważny mecz, ale i tak wiadomo, że w sobotę we Wrocławiu Polacy będą grali mecz o wszystko. Mecz z reprezentacją Czech. Polaków. Jest Morawski do Lewandowskiego, jest to ładnie Polański i go! Rosjanie i gol. Za głęboko wyszliśmy w polacharnych, za, za głęboko. głęboko. Trzeci gol w turnieju. Nikt tutaj nie myśli o tym, by rozgrywać powoli piłkę. Szybko linia pola karnego będzie strzał. Gol! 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 jest 1 dziś oczy wszystkich Polaków zwrócone na Wrocław, na stadion miejski we Wrocławiu 90 minut, które trzeba wykorzystać i wygrać obojętnie jak ważne, żeby wygrać 0-0 w Warszawie, 1-0 po bramce Karagunisa, Grecy prowadzą z Rosją. Na 45 minut przed nami, Czechami, Rosjanami i Grekami, w tej chwili w pierwszym finale są Rosjanie i Grecy. Pracy. Wierzmy, że może jeszcze jakimś cudem, podstawiara ta żadna. Kończy spotkanie.